Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Właśnie wstałem, jest piąta pięć, niedziela. Yy, za chwilę na wagę, jestem ciekawy, co pokaże waga. I tak jak widzieliście, osiemdziesiąt cztery osiem. Powiem wam tak, jestem już parę miesięcy na tej diecie, yy, generalnie podobnej, ale co wam powiem, no głowa musi odpocząć, głowa sobie musi odpocząć. Dzisiaj robię sobie dzień po prostu jedzenia wszystkiego. I powiem wam, to jest bardzo ważne w procesie budowania sylwetki. Coś już tam wyrobiłem, e, tak jak e, widzieliście na e, pierwszym zdjęciu, na samym początku filmiku. E, I wiecie, i chodzi o to, że nie, że teraz sobie odpuszczam i a, już teraz nie będę nic już trzymał diety i tak dalej, nie będę już ćwiczył. Nie, będę oczywiście. Jest to kol-, taki, mm, taka odskocznia, jeden dzień po prostu, żeby głowa sobie odpoczęła. Dużo się działo u mnie, przeprowadzka, różne inne rzeczy, nie, niewyspanie, przemęczenie, ciężko w pracy było teraz ostatnio, e, wiecie, jako kierowca, no różnie to tam było, już nie chodzi o jazdę, e, dużo stresów i powiem wam, e, po tylu miesiącach po prostu mm, tej diety, no gdzieś już po prostu trzeba sobie odpocząć i głowa. Głowa jest bardzo, bardzo ważna w budowaniu sylwetki. Wierzcie mi, jedna z najważniejszych rzeczy to jest głowa. Jak głowa będzie funkcjonowała dobrze, to i wszystko inne będzie funkcjonowało dobrze. Także powiem wam tak, będę po prostu nagram w ciągu dnia to, co jem, na co mam ochotę. Nie będę tego liczył, nie będę tego liczył, ile ma kalorii, po prostu będę za to chwytał i będzie to nawet słodkie jedzenie. Będą to też oczywiście ziemniaki, pyry, jak to się mówi, ze schabowym. Także zobaczycie cały mój dzień jedzenia, wszystkiego, co się tylko mi zachce. Pozdrówka. Tutaj, moi drodzy, przekąseczka taka ranna, poranna, deserowa. Nie wiem, czy to wszystko zjem. Podzielę się też trochę z żoną oczywiście, ale są jeszcze inne słodycze, inne rzeczy. Oprócz słodyczy oczywiście też są inne rzeczy, bo nie będzie tylko to. No i co, kawkę sobie tutaj przygotowujemy. Dla żonki i dla mnie. Także co, no zobaczymy, jak ten dzień poleci. Słuchajcie, kolejna, kolejna sprawa, jeżeli chodzi o śniadanko. Omlet, ale oczywiście dwa omlety żona przygotowała. Żona pyta, kochanie, ile omletów? Jeden czy dwa? No oczywiście, że od razu powiedziałem, że dwa. Masła orzechowego do woli, nie wiem nawet ile tu jest gram, nic dzisiaj nie liczę. Bastian też dzisiaj je, co tylko mu dusza, na co mu dusza tylko zapragnie. <laughs> No i słuchajcie, dalsza część dnia z żoną, z Bastianem. I co? Ochota na lody nasza, no to wiadomo, że trzeba sobie loda zjeść. Mmm. Jak kochanie, pyszne?
Smakowe.
Smakowe, widzicie. No, no. Pozdrówka. Słuchajcie, pora na obiad. Co tu się na obiad szykuje? Oh my god, co moja żona kochana zrobiła. Patrzcie, co schabowe moja żona zrobiła, zobaczcie.
Schabowej!
Nie ważymy, nie liczymy kalorii, po prostu jemy ile się da. No słuchajcie, dzień trwa dalej oczywiście. Dzień wyżerki. Słuchajcie, podjechałem sobie właśnie na stację po drodze, gdzieś tam jechałem. I kupiłem sobie bach, lody, słuchajcie. Lody, taką werwę sobie opitole. I takie frugo, oczywiście zimne wszystko, także widzicie. Dzień wyżerki, czego się chce, ile się chce, także powiem wam, że jest ok, jest ok, ale podsumowanie oczywiście zrobię. Jutro pewno waga skoczy, no ale co, dzisiaj sobie nie żałuję. Oczywiście podzielę się z żoną, jak będzie chciała, bo litr lodów trochę za dużo. I słuchajcie, na kolację zestawik taki kebab. E, oczywiście dla żony też. Kola. Kola, słuchajcie, kola, kurde i kebab o dwudziestej pierwszej trzydzieści, no. Tego jeszcze nie było. Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest poniedziałek, rano jest piąta godzina. Wczoraj był cały dzień wyżerki. Jestem ciekawy, ile pokażę waga. Oczywiście pokażę więcej, ale jestem ciekawy ile. No i jak widzieliście, jest wzrost wagi oczywiście z osiemdziesięciu czterech osiem na osiemdziesiąt siedem cztery. Także co? No jest wzrost oczywiście, jest to oczywiście woda, która, którą organizm odłożył. I co? No wracam do diety, do tej diety, którą mam, czyli sto osiemdziesiąt białka, siedemdziesiąt tłuszczy i dwieście węgli. Także co? dwa tysiące sto pięćdziesiąt kalorii. I co? Cały ten tydzień oczywiście w trasie będę trzymał już dietę, bo powiem wam, głowa mi odpoczęła, o to chodziło, żeby odpocząć od tej diety jeden dzień, bo już zaczęło się podjadanie w trasie, także to już nie tędy droga. Taki właśnie dzień, jeden dzień takiego wszystko, pozwala, w którym, w którym pozwalam sobie na wszystko, będę sobie robił co jakiś tam czas, kiedy będę widział, że coś się dzieje nie tak. No chyba że będę na masie, ale powiem Wam, że jeszcze jest dobre z dziesięć kilo do zrzucenia, żeby po prostu ta sylwetka naprawdę tak zaczęła nabierać takich fajnych, estetycznych kształtów. Także co, obserwujcie mnie dalej, zapraszam na Instagram, na Facebooka, trzymajcie się i co, udanego tygodnia, jeżeli to oglądacie w poniedziałek.